To jedna z 5 przestarzałych elektrowni na obszarze wydobycia węgla brunatnego w Grecji. Apostolis Kalianidis ma 33 lata. Jest ekspertem do spraw ładunków wybuchowych w kopalni należącej do Państwowego Przedsiębiorstwa Energetycznego. Ojciec Apostolisa pracuje jako operator koparki. Zatrudniony był tu także jego dziadek. Pracownicy przygotowują kolejną detonację. Pensja mała, ale mężczyźni są wdzięczni za tę pracę. W zagłębiu węgla brunatnego aż 70% młodych ludzi jest bezrobotnych. 4 wioski musiały zostać przeniesione, by mogła powstać tu największa kopalnia na Bałkanach.
Είναι πολύ σημαντικό γιατί μεγαλώνουμε τις οικογένειες μας.
Praca tutaj jest dla nas bardzo ważna. Dzięki niej możemy wyżywić nasze rodziny. Wielu ludzi tu pracuje i prawie wszyscy z nich mają dzieci na utrzymaniu.
Δουλεύει πάρα πολλοί κόσμος εδώ πέρα. Όλα τα παιδιά που βρίσκονται εδώ πέρα, όλοι είναι οικογενειάρχες άνθρωποι.
Wieś Akrini. Pracuje tu Nikos Woriadżidis, ojciec trójki dzieci. Zajmuje się rolnictwem, jest hodowcą zwierząt. Tutejsza ziemia od dawna należy do koncernu energetycznego, który już w 2011 roku powinien zorganizować przesiedlenie wioski, ale przedsiębiorstwo nie chce ponosić związanych z tym kosztów. Mieszkańcy znaleźli się w pułapce, stracili ziemię na rzecz wydobycia węgla i produkcji energii, ale nie otrzymali nic w zamian. Ani nie zostali przesiedleni na inne tereny, gdzie mogliby uprawiać rolę, ani nie mają nowych miejsc pracy w swojej wiosce.
Άμα θέλουν τον κάμπο, να αποστηρέσουν το χωριό, θα πάρουν όλα μαζί, να φύγουμε και εμείς, να κάνουμε τα κουμάντα.
Jeśli zabiorą nam pola, to niech zabiorą całą wioskę i wyniesiemy się stąd.
Αν πάρουν τον κάμπο, από αυτόν τον κάμπο είπαμε ζει το 90%.
90% ludzi żyje tutaj z rolnictwa. Oczywiście w wiosce są tacy, którzy pracują dla koncernu, ale co się stanie z pozostałymi 90%?
Είναι και ένα ποσοστό οι οποίοι δουλεύουν στη ΔΕΗ, εντάξει. Αυτό το 90% τι θα γίνει;
Tutaj były jego pola, teraz ogrodzone i wyschnięte są własnością koncernu. 8 lat temu Nikos otrzymał za nie 40 tysięcy euro. Dzisiaj musi dzierżawić ziemię, aby produkować paszę dla swoich krów.
Σκέφτομαι να μετακομίσω, να τα παρατήσω να φύγω, αλλά έχω και μια ηλικία που δεν με ταιριάζει.
Czasami myślę, żeby to wszystko rzucić, ale to nie takie proste w moim wieku. Mam 54 lata, trójkę dzieci.
Είμαι 54 χρονών, με τρία παιδιά. Καταλάβατε.
Tuż obok wsi Nikosa elektrownia węglowa. Pracuje tu Despina, żona Apostolisa. Kobieta jest zatrudniona na czas określony. Nie ma wysokiej pensji, ale i tak jest zadowolona. Ma nadzieję na stałe zatrudnienie.
Η ΔΕΗ βοήθησε πάρα πολύ και βοηθάει ακόμα.
Koncern pomógł wielu osobom i nadal pomaga. Cały region żyje z wydobycia węgla.
Όλος ο τόπος εδώ στηρίζεται στη ΔΕΗ.
Tysiące rodzin pracują tu od pokoleń. Jeszcze 10 lat temu z węgla brunatnego wytwarzano połowę energii elektrycznej wykorzystywanej w Grecji. Obecnie jest to mniej niż 30%.
Χρειάζονται, όπως και να έχει.
Potrzebujemy węgla. Przeraża mnie myśl, jak to będzie bez węgla brunatnego.
Με τρομάζει το τι είναι να έρθει. Πάρα πολύ με Μαζί.
Z powodu kryzysu gospodarczego w Grecji Unia Europejska żąda prywatyzacji części koncernu. W innych regionach już podjęto decyzję o rezygnacji z węgla. Także inwestorzy nie widzą przyszłości dla tego surowca. Do tego dochodzi jeszcze jeden problem.
Αυξάνονται πάρα πολύ οι τιμές του φόρου του διοξειδίου του άνθρακα,
Kary Unii Europejskiej za nadmierną emisję CO2 wzrosły ponad trzykrotnie w ciągu dwóch ostatnich lat. To sprawia, że energia z węgla staje się nieopłacalna.
οι οποίες έχουν υπερτριπλασιαστεί στα τελευταία 2 χρόνια.
To nie są deszczowe chmury. Na Dakrini wisi pył węglowy. Wioska bardzo cierpi z powodu zanieczyszczenia środowiska, a przesiedlenie mieszkańców nie jest póki co planowane. Wioska została skazana na śmierć, dlatego nikt w nią nie inwestuje, skarży się Nikos. Nastroje są pesymistyczne.
Έχουμε απαρχαιωμένο δίκτυο νερού, απαρχαιωμένο.
Jesteśmy w martwym punkcie. Woda jest zanieczyszczona, mamy przestarzałe rury z azbestem, ale nic się tu nie dzieje, nikogo to nie obchodzi.
Είναι του 1967 και είναι και από αμίαντο. Να το τονίζω.
I my pijemy tę wodę.
Δεν κουνιέται κανένας, δεν ενδιαφέρεται κανένας τίποτα. Πίνουμε από αυτό το νερό.
Apostolis i jego rodzina mogą pić czystą wodę z kranu. Zostali przesiedleni do nowej wioski 25 kilometrów od kopalni, w której pracują. Dla nich wydobycie węgla jest nadal błogosławieństwem.